Psalm 137. Nad rzekami Babilonu, tam myśmy siadali i płakali, gdy wspominaliśmy Syjon. Na wierzbach, które tam są, zawieszaliśmy lutnie nasze. Bo ci, którzy wzięli nas do niewoli, żądali tam od nas pieśni i ciemiężcy nasi radości. Zaśpiewajcie nam jedną z pieśni Syjonu. Jakże mielibyśmy śpiewać pieśń pańską w ziemi obcej? Jeśli Ciebie zapomnę, Jerozolimo, wtedy niech uschnie prawica moja. Niech przylgnie język mój do podniebienia mego, jeślibym Ciebie nie pamiętał, jeślibym nie wyniósł Jerozolimy nad najwyższą radość moją. Pamiętaj, Panie, dzieciom edomskim dzień Jerozolimy, którzy mówili: zbóżcie, zbóżcie ją do fundamentu. Córko babilońska, ty pustoszycielko, szczęsny ten, który tym samym ci odda, coś ty nam uczyniła. Szczęsny ten, kto pochwyci dziatki twoje i roztrzaska o skałę.